Yo! Yo, yo, yo. Lecimy. Kurwa! Dziś witam cię na tym bicie. W tle na świecie słychać tylko ciszę. Wy nie jesteście normalni, skoro już dawno śpicie. Z drzew spadają liście, a tymczasem jakieś typy naćpane znowu mają jakieś wizje, jakiś demon do nich przemawia, no i mówi im, no kurwa się zbliżcie. Oto są kurwa tak zwane chore jazdy, nie śpią, choć na niebie są już dawno gwiazdy. Tak na ulicach wygląda prawie każdy, nikt z nich nie ma odwagi spojrzeć w lustro, ani usłyszeć o nim prawdy. Żywe trupy, niczym zombie pierdoleni, nie umarli, zachowują się niczym porażeni piorunami. W końcu kilogramami ten prąd wpierdalają w nich pełno ignorancji, chudzi i bladzi, niczym pierdolone wampiry, i tylko w nocy spotkasz ich. Nie mają wciąż dosyć tych spływów gorzkich, chcą tych zajebistych narkotyków polskich. Życie to horror, a ciebie wita w nim. Wiem o co B i co jest 5, bo też siedziałem w tym. Życie to horror i jebane pandemonium. Ludzie zagubili się pośród fety kokainy, mefedronu. Oni chcą tylko tego stanu niepokoju. Wbijasz do klubu na techno, bo żeś zajebał pigułę. To są dla was te chwile wesołe, te jebane chwile doniosłe. Za rogiem dziewczyny są już chyba dawno umarłe, umarłe. Dają dupy, by zarobić, a później kreski z mefy. Z obok stoi wysoki blok, a na klatce chłopaków buchy z bonga leczy. Potem ktoś mówi, w krainie czarów jesteśmy, no to kurwa lećmy. A to znowu jakaś typiara przyjebała kreskę z mety i lata jak czarownica. O kurwa, cała zabrana jest okolica. Znowu za rogiem sypie się kokaina. Natomiast chłopaki, co nie mają kasy na kilogramy, wpierdalają fetę. Żrą to tanie ścierwo, czyli choćby woleli metę. Inne typy są jak wilkołaki, bo łażą po lasach i się zawzięcili do reszty. Każdy tu zajebać kreskę się śpieszy. Inny typ na jazdach widzi pośród smoki, bo zajebał w kabel heroinę. Chcę chociaż tego proszku zjeść odrobinę. Ktoś dzwoni do swojego druida, jebanego alchemika. Kto to? Dla innych jest to tajemnica. Ten dealer w końcu przybywa, a klient to jeździec bez głowy. W tle natomiast znowu słyszysz pierdolone sowy. Życie to horror, a ciebie witam w nim. Wiem o co B i co jest pięć, bo też siedziałem w tym. Życie to horror i jebane pandemonium. Ludzie zagubili się pośród fety, kokainy, mefedronu. Oni są tylko tego stanu niepokoju. Życie to horror, a ciebie witam w nim. Wiem o co B i co jest pięć, bo też siedziałem w tym. Życie to horror i jebane pandemonium. Ludzie zagubili się pośród fety, kokainy, mefedronu. Oni chcą tylko tego stanu niepokoju.